Cześć, witajcie, z tej strony Arek. Dzisiaj pierwszy odcinek z Open Ski Jumping na moim kanale. Lecimy do Davis Cup i mamy, słuchajcie, 6 zawodników. Lecimy. Robert Lewandowski jako pierwszy. Skaczemy na Bad Mitterndorf. Robert Lewandowski. Uwaga, 27 belka. I lewy dobrze sobie poradził. Dobry skok Roberta. Czas na Leo Messiego. Jemu trzeba troszkę poprawić te warunki. No. Leo Messi, 182 metry. Oj, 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 kiepski skok Leo Messiego. Widać, że sobie nie poradził z potęgą tej skoczni. Leo Messi sobie nie poradził z potęgą tej skoczni i ma 0 punktów. Edson Arantes do Nascimento, czyli Pelé. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Pele. Edson Arantes do Nascimento. Brazylijczyk w powietrzu. Brazylijczyk w powietrzu i dobre wyjście z progu i dobry skok. Pele. Edson Arantes do Nascimento. Brazylijczyk na drugim miejscu. Christian Zimmermann. Dobre wyjście z progu. Dobre wyjście z progu. Oj, oj, oj. Pokonał wszystkich. Przeskoczył wszystkich. 197,5 metra. Jestem też ja. Arkadiusz Starosta. Zobaczmy, jaki on odda skok. Troszkę się za pasywnie położył, ale leci. Ale leci. Ale leci dobrze. Dobrze pofrunął. I Johann Christian Bach, Niemiec. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Dobre wyjście z progu Jana Christiana Bacha. I dobry skok. Jest blisko punktu K. 195,5 metra. I zaczynamy drugą serię. Leo Messi. Drugi numer startowy i sobie nie poradził z potęgą tej skoczni. Teraz zobaczmy, jak sobie teraz Leo poradzi. W pierwszej serii kiepsko, w drugiej serii już lepiej. Już widzę, że lepiej. Przeskoczył tą zieloną laserową linię. 201 metrów. Za wiatr dostał 3,3 punkta. Więc lecimy dalej. Pele. Edson Arantes do Nascimento.
Edson Arantes do Nascimento już pokonał Messiego. Ale od Messiego nie być gorszym. Być gorszym to naprawdę będzie wyczyn. Lewy. Mam nadzieję, że mu się uda dobrze skoczyć. Lewandowski. Oj. Nie no, Pele nie wyprzedzi. Ale Messiego wyprzedzi na spokojnie. Tak, wyprzedził Messiego na spokojnie. Teraz ja. Messi trzeci, Lewy drugi, Pele pierwszy. Zobaczmy, jak sobie poradzę ja. Jak sobie ja poradzę. Uwaga. Nisko nad zeskokiem. Ale w tym momencie pokonuje Pele. W tym momencie pokonuje Pele. Został już tylko Johann Christian Bach i Christian Zimmermann. No zobaczmy, jak sobie poradzi Johann Christian Bach. To jest Puchar Davisa, przypominam. Oj. Trzecie miejsce Johanna Christiana Bacha i Christian Zimmermann. Arkadiusz Starosta na podium będzie na pewno. Edson Arantes będzie na podium. I Christian Zimmermann będzie nawet na pierwszym miejscu. Mimo popsutego skoku wygrał to. A więc to był pierwszy konkurs. Mamy teraz jeszcze dwa. Teraz mamy, słuchajcie, drugi konkurs w Bischofshofen. Lecimy. Robert Lewandowski rozpoczyna ten konkurs. Myślę, że dwa konkursy na odcinek będzie git. Jest za punkt K na tej skoczni Leo Messi. Leo Messi, dobre wyjście z progu. Widać, że ta skocznia mu już podpasowała, ale proszę zobaczyć, upadek. Edson Arantes do Nascimento, czyli Pele. Niesamowity Brazylijczyk. Pele w powietrzu. Oj, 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 widać, że mu mniejsze skocznie nie przysługują. Christian Zimmermann. Uwaga, mam nadzieję, że sobie dobrze poradzi.
Oj, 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 oj. Czwarte miejsce. Teraz ja. Ale długi próg i płaski. 91 km na godzinę. Bezwietrznie. No i proszę bardzo. Bezwietrznie Jarek sobie poradził. Jan Christian Bach. Jan Christian Bach. Dobry skok. Dobry skok Jana Christiana Bacha. I teraz druga seria. Mamy podwyższoną belkę na maksa i najgorsze warunki. Więc uwaga, to będzie ciekawe. 104,5 km na godzinę. Ale dostał warunki kiepskie. Leo Messi zaledwie 75 metrów musi skoczyć przy takich warunkach. 5 metrów na sekundę w plecy. A Messi sobie daje dobrze radę. 57,5 punkta za belkę dostał i za wiatr 46,5. Edson Arantes do Nascimento, chłop dostaje wiatr pod narty i belka numer 1. 124 metry. I uwaga. Jak skoczy Pele. Jak skoczy Brazylijczyk. Brazylijczyk dobrze i daleko. I myślę, że te skoki będą git. I lewy, uwaga. Oj, za wcześnie. Za wcześnie chyba lewy trochę. Ale tak czy siak pokonuje Pele. Tabeli nie widzimy. Ale teraz ja. Open Ski Jumping to jest gra, w którą teraz sobie zagraliśmy. Dwa konkursy i myślę, że będzie git. A teraz chyba Jan Christian Bach skacze. Chociaż nie wiem, nie zobaczyłem. Ale zobaczmy, ile skoczył. Johann Christian Bach 128 i to jest koniec. Także ja się z wami żegnam. Cześć i piona.